Teatr Otczapy przedstawia Jak wytrzymać z nastolatką według Bruce'a Camerona, czyli rady ojca, który przeżył domowy kataklizm. Sketch pierwszy.
Kiedy my postanawiamy stać się nastolatką, robimy to w pełnej konspiracji, rozmyślnie nie zawiadamiając ojca, że zdecydowałyśmy się na przejęcie władzy w rodzinie. Podczas nastoletnich lat mózg nasz przechodzi zmiany, które są w większości całkowicie nie do zaakceptowania przez ojca.
Prawdopodobnie odpowiedzialny jest za to jakiś gruczoł, który zaczyna zatruwać krwiobieg w wieku około 12 lat. Nie mam pojęcia, dlaczego medycyna nie jest w stanie go wykryć i wyeliminować.
Stymulowany przez te hormony, drobnoustroje czy co tam jeszcze, mózg nastolatki zwołuje na spotkanie wszystkie zmysły, ażeby przekazać im nowe instrukcje.
Dobra, zmysły, siadać mi tutaj i słuchać. Chcę wprowadzić w życie kilka drastycznych zmian w sposobie naszego działania. Wzrok.
Tak, prze pani?
Chcę, abyś skoncentrował się na dwóch najważniejszych rzeczach. Najbliższych koleżankach i Bradzie Picie. Pamiętasz tego gościa, który pochylał się nad naszym łóżeczkiem i obrzydliwie cmokał na nas, kiedy byliśmy za małe, żeby mu powiedzieć spadaj?
Ojca?
Tak, tego. Od tej pory staraj się już nigdy nie patrzeć mu prosto w oczy i daj nam znać, kiedy zauważysz go na horyzoncie. Słuchu, słuchasz?
A niby co innego miałbym robić?
Lubię takie bezczelne odzywki. Daleko zajdziesz w naszej organizacji.
Dziękuję, przepani.
Kiedy wzrok dojrzy ojca w zasięgu wzroku, chcę, żebyś całkowicie przestał słyszeć.
No ale przecież on może mieć coś mądrego do powiedzenia.
Tak kiedyś myśleliśmy, ale już nie myślimy. Mowo, te zmiany dotyczą również ciebie. Jesteś gotowa?
Tak, prze pani!
Oto prawdziwy duch walki. Potrzebuje dziesięciokrotnej nadprodukcji słów. Obowiązuje od zaraz.
Ale co mówić?
To nie ma znaczenia. Po prostu pozwól słowom wychodzić z ust. Ostatnio wypuściliśmy kilka milionów kopii zwrotów znaczy się i tak jakby plus cały transport. O mój Boże! Jeśli nie możesz wymyślić nic innego, użyj właśnie ich.
Znaczy się, o mój Boże, tak jakby powinna mówić coś w tym stylu?
O, właśnie, doskonale!
Jestem nowoczesnym ojcem, który w pełni angażuje się w przyrządzanie posiłków w domu. Niewiele aktywności jest tak przyjemnych, jak tworzenie tygodniowego menu. Perspektywa tych wszystkich smacznych obiadów sprawia, że staję się radosny. To obszar, na którym mogę się w pełni wykazać, ustalając cały plan i podając go żonie, która jednak coraz częściej odpowiada, że powinienem wreszcie pomyśleć o czymś, co nie będę jadł tylko ja.
Podchodzę do jej żartów z humorem. Niestety, im większe dzieci, tym więcej chcą mieć do powiedzenia w sprawie tego, co rodzina je i próbują wtrącać się w proces ustalania posiłków.
Co robisz, tatku?
Planuję obowiązki. Cieszę się, że tutaj jesteś. Musimy położyć nowy postbruk na podjeździe.
Czy to menu na najbliższy tydzień?
Nie.
Wydaje mi się, że to my powinniśmy ustalać menu.
Mylicie się.
Mama zapowiedziała, że nie ugotuje nic, dopóki wszyscy się na to nie zgodzimy. Oświadczyła, że ma już dość tego, że wszyscy bez przerwy się skarżą.
Kto się skarży? Nie wiem, o czym mówicie.
Twoje żarcie jest zawsze do bani, tatku.
Dobrze, zróbmy to razem. Poniedziałek. Myślałem o lasagniach.
A fuj!
Jeśli już ma być coś włoskiego, to głosuję na spaghettios.
Spaghettios? To w ogóle nie jest jedzenie.
W takim razie makaron z serem.
Wolałabym pizzę.
Pizza!
Pizza!
Wtorek.
Jestem wegetarianką.
Niby od kiedy? Przecież ciągle jesz mięso.
Jeśli jesteś aż tak wielką przeciwniczką zabijania zwierząt, to co masz na sobie?
Bawełnę?
Spaghettios jest wegetariańskie. Czy możemy je wpisać na wtorek?
Nie chcę przez 2 dni z rzędu jeść włoskiego żarcia.
Spaghettios to nawet nie jest włoskie żarcie. Nawet pizza nie jest.
W takim razie jaka jest? Rosyjska?
A co powiecie na homara?
Tak, homara!
Mogę zjeść homara.
Homar jest, jakby nie było, jednym ze zdrowszych warzyw.
Wtorek. Homar.
Chwila, moment. Nie stać nas na homara. Czy wy w ogóle macie pojęcie, jak drogie są homary? A może Bef Stroganow?
Nie.
Wstawać mi zaraz z tej podłogi.
Nie ma mowy, tatku.
To prawie tak obrzydliwe jak lasagne.
Albo kurczak w potrawce.
Ziemniaki zapiekane.
Nie chciałbym przerywać waszej zabawy w potrawy, których nienawidzimy, ale może wrócilibyśmy do ustalania menu na najbliższy tydzień. Jesteśmy dopiero przy wtorku, a od tego gadania zaczęło mi burczeć w brzuchu.
Głosuję za tym, żebyśmy we wtorek pojechali do McDonalda.
Świetny pomysł.
Tam nie ma wegetariańskich potraw.
Cóż, jakoś to przeboleję.
Wtorek McDonald's.
Nie ma mowy.
To tańsze niż homar, tatku.
Albo homar, albo McDonald's.
Dobrze, ale żadnego więcej szybkiego żarcia.
Dobrze.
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 Przechodzimy do środy.
Pizza?
Pizza!
Mówiłem przecież, że żadnego szybkiego żarcia.
Twierdzisz, że pizza to szybkie żarcie? Upieczenie jej trwa tak jakby co najmniej pół godziny.
Ale mamy ją zapisaną w poniedziałek.
Czwartek. Co chcecie jeść w czwartek?
Hot dogi.
Nie ma mowy. Masz pojęcie, co oni do nich wkładają?
Właściwie to lubię hot dogi.
Żadnych hot dogów. Co jeszcze?
A może zamówimy coś z chińszczyzny?
Wegetariańskie, chińskie naleśniki i tofu.
Tofu?
Załatwione. Robimy sobie chiński czwartek.
Czy może zauważyliście, że w naszym domu jest kuchnia?
Piątek to wieczór z pizzą.
Pizza!
Pizza!
W sobotę wychodzę na randkę, więc możecie sobie robić, co chcecie.
Ja idę na noc do Beaty.
A ja do Maćka.
Lasagne.
Co tylko chcesz, tatku. Więc zostaje nam jeszcze niedziela.
Co powiecie na pizzę?
Dobry pomysł.